Witam Was z Wiednia. Dzisiaj Wam opowiem o tym, co można zobaczyć w Wiedniu, będąc tutaj tylko przez jeden dzień. Bo da się zobaczyć Wiedeń w jeden dzień. Dla wszystkich osób, które mają nieco więcej czasu na zwiedzanie, to pod koniec filmu daję taką praktyczną informację o tym, gdzie należy się udać w drugi dzień zwiedzania. Także poczekajcie. Zapraszam do odcinka, będą konkretne miejsca i konkretna trasa. Taki Wiedeń w pigułce. Zwiedzanie Wiednia polecam Wam zacząć najpierw od wizyty w samym centrum miasta, w samym sercu miasta, czyli na placu Świętego Szczepana. Tutaj dwa kroki stąd jest wyjście z kolejki podziemnej, z linii metra U dwa, więc jeśli przyjedziecie tutaj metrem i wyjdziecie na powierzchnię, to waszym oczom ukaże się jeden z symboli tego miasta, czyli katedra Świętego Szczepana. Polecam tą katedrę obejść dookoła, bo zobaczycie, że ta katedra ma kilka wież. Najwyższa z nich ma ponad sto trzydzieści pięć metrów, ale co ciekawe, jest jedna wieża, która z-, nigdy nie została dokończona. Pod tą niedokończoną wieżą swój postój mają słynni wiedeńscy dorożkarze. Jako ciekawostkę podam Wam, że dosłownie cztery minuty spacerem od tyłów katedry możecie przyjść i zobaczyć ostatni zachowany budynek, w którym mieszkał Mozart. E, to tutaj on, e, żył przez, e, trzy lata i obecnie ten budynek jest muzeum, więc możecie tam sobie wejść i zobaczyć pamiątki właśnie po Mozarcie. Ale jeśli Was, e, taki, tego typu, e, muzyka no, zbytnio nie interesuje, to myślę, że możecie sobie to podarować. Ale dla wszystkich fanów Mozarta myślę, że jest to jeden z najważniejszych punktów wizyty być może w Wiedniu. Drugim miejscem, które moim zdaniem należy odwiedzić, to Hofburg, czyli zimowy pałac władców Austrii. Przechodząc przez tą bramę, wchodzicie na rozległy plac, przy którym znajdują się centralne zabytki Hofburga.
Po waszej lewej stronie ukaże się centralny budynek pałacowy. I teraz jeśli się mylę, to mnie poprawcie, ale mam wrażenie, że z balkonu tego budynku w trzydziestym ósmym roku tutaj Hitler przemawiał do ponad stutysięcznego wiwatującego na jego cześć tłumu. No bo przecież Hit-, Hitlera tutaj przy-, przywitano w trzydziestym ósmym jak swojego pana. Więc e, jeśli się mylę, to mnie poprawcie, ale ja mam takie wrażenie, że chyba to tutaj było. E, więc to jest po lewej stronie. A na wprost ukażą wam się dwie ogromne kopuły dwóch budynków, które wyglądają tak samo. I to są muzea. I teraz jeśli przyjeżdżacie tutaj do Wiednia z dziećmi, które są bardzo ciekawe świata, to moim zdaniem powinniście iść do muzeum, które znajduje się po prawej stronie. Jest to Muzeum Historii Naturalnej i tam znajdują się wszelkiego rodzaju eksponaty zwierząt. Od tych najmniejszych, od jakichś ważek, em, idąc przez duże rekiny i płaszczki, a kończąc na ogromnych dinozaurach. Gdy już skończycie odwiedzać muzea, to możecie przyjść i zobaczyć, jak potężny jest wiedeński ratusz. Wszyscy wiemy, jak wygląda nasz warszawski budynek Sejmu, a dla porównania tutaj za mną austriacki budynek parlamentu. I tak proszę zauważyć, że to taki nieaustriacki w ogóle styl. Tuż obok Hofburga znajduje się pomnik Mozarta. Jednak w okolicy to nie jest jeden, jedyny znany pomnik znanego kompozytora. Podążając wzdłuż ringu, tej trasy otaczającej najbardziej historyczne budynki Wiednia, dojdziecie do parku, od którym odnajdziecie jeden z najbardziej znanych pomników Wiednia, a mianowicie złoty pomnik Johanna Straussa. Tutaj też będziecie mogli chwilę odpocząć i zregenerować siły do dalszej podróży.
Definition of my love.
Jeśli kiedykolwiek w miarę wcześnie wstaliście w nowy rok, to być może kojarzycie, że w telewizji leci noworoczny koncert Filharmoników Wiedeńskich. No i ten koncert właśnie corocznie w nowy rok już od czasów powojennych odbywa się właśnie w tym budynku za mną.
Hey, for a while. I thought we had another minute. Can I get another minute with you? Won't you stay for a while? Yeah, 'cause I keep it vacant if you wanna stay for a few. I need your body on my body. One more time. One more drink, baby, one more night. Let me love you one more time.
On my body, one more time. Now you say you can't spend the night. Now let me hit that one more time. Now let me hit that one more time. Now let me hit that one more time. Stay awake just to take in the moment, and I pray that it lasts. Yeah, on my mind when you've got your body on my body at attention. So tear me apart. I need your body on my body one more time. Now you say you can't spend the night. Now let me hit that one more time. Now let me hit that one more time. Now let me hit that one more time.
Oczywiście w parku Prater, oprócz Wesołego Miasteczka, jest też najbardziej znany ten stadion, na którym odbywał się między innymi finał Mistrzostw Europy. No i to tyle. Starałem się pokazać Wam jak najwięcej z tej trasy jednodniowej. A jeśli ktoś jednak zamierza przyjechać na trochę więcej niż jeden dzień, to moim zdaniem tą jednodniową trasę i tak musicie zaliczyć, bo to jest taki must have. A w ten drugi dzień jedźcie i zobaczcie pałac Schönbrunn, e, czyli ten pałac Sisi też. E, tam jesteście w stanie spędzić również pół dnia, więc tak mniej więcej na dwa dni macie co robić tutaj. Także w drugi dzień e, proszę jedźcie do pałacu Schönbrunn. Jeśli coś pominąłem, jeśli czegoś nie doprecyzowałem albo źle powiedziałem, dajcie znać, dajcie znać w komentarzach albo napiszcie do mnie bezpośrednio maila. Ja kontakt do siebie pozostawiam w opisie filmu, więc możecie też pisać do mnie bezpośrednio. Trasę, którą podążałem, również możecie użyć jako taką własną trasę, aby zobaczyć te najważniejsze punkty Wiednia. I ja tą trasę umieszczam również w opisie filmu, więc jeśli ktoś uważa, że warto podążać właśnie tą trasą, to będzie mi bardzo miło. A dane do tej trasy umieszczam również w komentarzu. Jeśli zamierzacie tutaj przyjechać do Wiednia, to życzę Wam miłego zwiedzania. No i pamiętajcie o tym, aby dobrać dobre buty, no bo wygodne buty w Wiedniu to moim zdaniem jest podstawa, to jest dużo chodzenia.